Siedemnastolatek miesiącami siedzi martwy pomiędzy gałęziami drzewa w środku miasta Mönchengladbach. Nikt go nie zauważył. Nikt za nim nie tęsknił. Jak jest to możliwe? Nazywam się Katarzyna Amirato i opowiadam Wam historię, które powstają na podstawie źródeł w języku niemieckim. Zapraszam do wysłuchania. Nikt go nie zauważył. Pomiędzy gałęziami drzew. Tylko około pięćdziesiąt centymetrów nad głowami spacerowiczów. Między dwoma rozwidleniami gałęzi na skraju małego ogrodu. Windberg, jedna z najlepszych dzielnic mieszkaniowych w Mönchengladbach. Spiczaste dachy, przycięte żywopłoty, zadbane ogródki. Dom dziecka znajduje się zaledwie sto pięćdziesiąt metrów dalej, pośrodku zielonego ogrodu. Wejście jest pomalowane na świeży róż z napisem Dom dziecka i wszystko napisane kolorowymi literami. Mark musiał siedzieć na drzewie od trzech miesięcy, od mroźnych zimowych dni. Duża lalka. Tak pomyślał w pierwszej chwili mężczyzna, który w tą piękną sobotę dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego spojrzał w błękitne niebo, kiedy strażacy odcięli Marka z gałęzi cztery miesiące przed jego osiemnastymi urodzinami. Część jego zamarzniętego ciała było już zmumifikowane. Tutaj, pomiędzy ozdobnymi jodłami, piekarnią, kwiaciarnią, zwraca się uwagę na to, co dzieje się w okolicy. Ale Mark nie należał do tych osób. Tak naprawdę nigdzie już nie należał. Przede wszystkim był on kimś, kogo się nie zauważało, nawet za życia. Jeden z tych cichych. Ktoś, kto nie wiedział, jak zwrócić na siebie uwagę.
Nie pozwolił sobie pomóc. Tak komentowali wszyscy po tym, jak został zdjęty z drzewa. Chłopak w kapturze, jak nazywali go sąsiedzi, albo chłopiec z domu dziecka, albo ten, co wylądował na ulicy. Tyle wiedziano tutaj w Windbergu. Ze spuszczoną głową, z kurtką naciągniętą na twarz, od miesięcy przemykał się, siadając na schodach, nieraz przed drzwiami wyjściowymi, na skrzynkach elektrycznych, zawsze sam. Sąsiadka, która nie chce podać swojego nazwiska. W tej historii nikt, nikt nie chce podawać swojego nazwiska i powiedzieć czegoś otwarcie. Zadzwoniła ona kiedyś na policję, gdy chłopas, chłopiec po raz kolejny spał pod drzewem za jej ogrodem, tuż obok placu zabaw. Następnie policja porozmawiała z chłopcem i to wszystko, co się wydarzyło. Kiedy Mark po raz kolejny wspiął się na płaski dach urzędu do Wydziału Zdrowia, by tam spać pod rozgwieżdżonym niebem, pracownicy biura zaopatrzyli go w koce i kurtkę. Przynosili mu też jedzenie. Nie wolno im więcej o tym mówić, szepcze ktoś, kto po pracy wsiada szybko do samochodu. Otrzymaliśmy zakaz. Można tylko powiedzieć, że chłopiec prawie się nie odzywał. Nie lubił ludzi. Mark miał czternaście lat, kiedy wydawało się, że jego życie jest w miarę w porządku. Kiedy jeszcze wszyscy wierzyli, że jakoś się ułożył. Lubił filmy Spider-Man, lubił amerykańskie samochody, ale przede wszystkim lubił on się wspinać na drzewa. Nawet już jako małe dziecko, kiedy wszyscy biegali wtedy po, zdenerwowani po placu zabaw, szukając Marka, nie wiedząc, dokąd poszedł. Siadał on wysoko wtedy na drzewie i wymachiwał nogami, patrząc z góry na świat. Chłopak kochał drzewa. Wszyscy mówią, że był miłym chłopcem, może trochę nieśmiałym.
Wieczorem dwudziestego trzeciego stycznia roku dwa tysiące czternastego kłótnia pomiędzy rodzicami początkowo nie była większa niż zwykle. Chodziło o Larę, młodszą siostrę Marka. Miała wtedy dwanaście lat i chłopaka, który miał trzydzieści trzy lata. Kilka dni później miała już nowego. Miał na szczęście szesnaście lat, ale był Marokańczykiem. Ojciec nie tolerował go. Matka nie umie wychowywać dzieci, wściekał się. W końcu zszedł do piwnicy. Co kilka nocy schodził tam, śpiąc na materacu, wtedy gdy awantury pomiędzy rodzicami stawały się nie do zniesienia. Na te noce ojciec rozgaszczał się w piwnicy z poduszkami i niemiecką flagą. Słuchał głośnej muzyki. Pił. Przeważnie wtedy przez całą noc. Następnego ranka rodzice jakoś zawsze się potem dogadali. Jednak tym razem było inaczej. Po kłótni ojciec kupił jeszcze kilka butelek piwa i wypił je razem z kolegami na cmentarzu. Często tak robił. A później dalej jeszcze pił w piwnicy. Nie rób tego, mamo. On nic nie robi, wpuść go, powiedział Mark do matki następnego ranka, kiedy ojciec znów stanął przed drzwiami mieszkania i chciał do niego wejść. Matka krzyknęła: wynoś się! A do Marka w pokoju dziecinnym powiedziała, że musi jej pomóc. Z powodu udaru miała niesprawną rękę. Mark powie później, że czuł, iż jego ojciec tego dnia był bardzo smutny. Poprosił więc matkę, aby go nie wyganiała, aby ojca nie wyganiała, aby go wpuściła do mieszkania. Kiedy ojciec pchnął drzwi, wszystko wydarzyło się bardzo szybko. Kocham cię, powiedział. A matka odpowiedziała: nie kocham cię, nienawidzę cię. Ojciec nie wydawał się być zły. Nawet nie krzyczał. Powiedział tylko szeptem, co ja mam teraz zrobić? I przez chwilę wpatrywał się w powietrze. Potem poszedł do kuchni, wziął nóż i dźgnął. Jakby bezmyślnie.
Mark próbował odeprzeć atak ojca i w jakiś sposób pomóc matce, wskakując ojcu na plecy. To koniec, wrzeszczał ojciec i krzycząc wbijał nóż w Marka, przebijając mu płuca, by w ten sposób trafić matkę. Kwadrans później przyjechała policja i strzeliła do ojca, trafiając go w nogę, ponieważ atakował każdego, kto zbliżał się do domu. Mark zdążył już uciec do biura ubezpieczeniowego po drugiej stronie ulicy. Ratunku, mój ojciec zabija moją matkę, krzyczał chłopiec, jak wspominają później pracownicy tego biura. W tym czasie matka już nie żyła. Po kilku tygodniach Mark opuścił szpital. Rany fizyczne się zagoiły, ale te na duszy nie chciały się zagoić. Mark już nie był tym samym człowiekiem. Był nadmiernie nerwowy, szybko wybuchał albo całkowicie milczał. Zamknął się w sobie, zaczął bać się ludzi, bać się zamknięt- zamkniętych pomieszczeń. Odczuwał panikę, kiedy miał poczucie, że traci kontrolę. W nocy śnią mu się koszmary. Kiedy ojciec staje przed sądem, Mark opuszcza szpital, ale nie jest już w stanie normalnie funkcjonować. Zdiagnozowano u niego zespół stresu pourazowego. W domu dziecka, do którego trafił z siostrą Larą, mówiono potem, że Mark był często agresywny. Dom dziecka był położony w Windbergu, blisko centrum Mönchengladbach. piętnaście minut jazdy samochodem od ich starego domu. Mark prowokował, ale ze wszystkich dzieci w domu dziecka Mark był i tak nadal najcichszy. Wpada w panikę, gdy czuje się osaczony. Tak zostało zanotowane w aktach Marka.
Albo inaczej zostało zanotowane, próbując się bronić, pewnego razu ze strachu chwycił za nóż. Terapeuci stwierdzili, że Mark nie jest jeszcze gotowy na terapię. Nie był w stanie znieść w pełni cierpień, których doznał. Nie pogodził się z faktem, że nie uratował matkę. Mark czasami zadaje pytania na temat okoliczności śmierci matki, ale potem bardzo szybko przerywa rozmowę i nie chce dalej rozmawiać o tym, co przeżył. W tym czasie, dziesięć dni przed śmiercią, matka złożyła wniosek o tymczasowy nakaz sądowy przeciwko ojcu. Nie powinien się do niej zbliżać, nie powinien nawiązywać z nią żadnego kontaktu. Dzień później wycofała wniosek. Kobieta z biura do spraw dla nieletnich podeszła do matki, gdy ta pojawiła się nieco później razem z ojcem, aby porozmawiać o tym, jak rodzice mogą poradzić sobie z Larą, która wydawała im się trudna i zbuntowana. Po prostu nie mogę się bez niego obejść, wyjaśniła matka, wskazując na swojego męża. Wyjaśniła, że ten wniosek złożyła pod naciskiem swojej córki Lary. W sądzie, kiedy matka już dawno nie żyła, Urząd do Spraw Młodzieży stwierdził, że ojciec i matka robili harmonijne wrażenie. Sąsiedzi już kilkakrotnie wzywali policję, kiedy ojciec znów był pijany. Chodził wtedy po całym domu, wyzywając sąsiadów. Do jednego z nich powiedział: ty wracaj do Polski. Często zwracał się do sąsiadów w obraźliwy sposób. W pewnym momencie, na krótko przed zbrodnią, sąsiedzi zebrali podpisy i zażądali, aby ojciec się wyprowadził. Od teraz musiał się starać być miłym sąsiadem. Podrzucił paczkę czekoladek do nowego biura ubezpieczeniowego po drugiej stronie ulicy i życzył im nawet dobrego startu. Upiekł nawet ciasto dla sąsiadki, ale jednocześnie poskarżył się do kobiety, że jej dziecko zbyt głośno płacze.
Kiedy kobieta zaprzeczyła, próbował uderzyć ją pięścią w twarz. Ja też biję kobiety, wrzeszczał. Zawsze było słychać krzyki z mieszkania na parterze. Mark później, broniąc ojca, zapewniał policję, że nigdy nie widział, aby ojciec bił matkę. Sąsiedzi opowiadają, że trzy dni przed zbrodnią Mani stanął przed domem i krzyczał: Następnym razem przed domem nie będzie policji, tylko karawan. Policja za każdym razem odjeżdżała, nie osiągając nic. Nigdy nie udało się zidentyfikować, kto był agresorem. Powiedział później sądowi jeden z policjantów. Oboje małżonkowie zawsze byli zdenerwowani. Manfred za każdym razem obiecywał policjantów, policjantom, że zejdzie do piwnicy i będzie spokój. Dobro dziecka nie było nigdy zagrożone, pomimo całego tego hałasu, twierdzili potem urzędnicy w sądzie. W Niemczech przestępstwa skazane i odbyte po kilku latach są wymazywane z rejestru karnego, a stare akta giną gdzieś w nirwanie archiwów. W tym czasie nikt nie wiedział, że Manfred był już w więzieniu, kiedy jego pierwsza miłość nie chciała z nim już zostać trzydzieści lat temu. Dźgnął ją nożem w klatkę piersiową dwanaście razy. Na początku z innymi dziećmi Mark w domu dziecka dogadywał się w miarę. Rok po zbrodni ojciec odebrał sobie życie w więzieniu. Od tego momentu z Markiem było już coraz gorzej. Coraz bardziej się izolował. Zamknął się w sobie. Przestał się nawet myć. Czasami trzeba chronić człowieka przed nim samym, a czasem innych przed nim. Do Marka nie udawało się dotrzeć, powiedziała dziewczyna, która znała go od dzieciństwa i która również trafiła do tego samego domu dziecka. Raz zadzwoniła do grupy Marka, ale nie pozwolono jej z nim rozmawiać. Zakazane, mówili do niej. Mark również został rozdzielony ze swoją siostrą Larą. Został umieszczony w innej grupie. Lara, jedyna, która pozostała mu z rodziny.
Mark zawsze udawał, że wszystko jest w porządku, mówi chłopak z domu dziecka, który rozmawiał z Markiem długo po tym, jak zabroniono mu wstępu na teren placówki, kiedy już przebywał na zewnątrz, siedząc przy drzwiach, siedząc na skrzynkach elektrycznych lub na schodach po drugiej stronie ulicy, aby być blisko Lary. Dom dziecka nie był już nic, nie był w stanie już nic zrobić. Pobyt w placówce nie mógł być dłużej kontynuowany, zgodnie z listem z miasta. Zbyt wiele się już wydarzyło. Mark nie mógł już znieść ciasnoty. Ściany i sufity stały się dla niego udręką. Otwarte niebo było wyzwoleniem. Im dalej od ziemi, tym lepiej. Drzewa, pokonywanie ich sprawiało, że czuł się silny. Spojrzenie na świat, jaki był wtedy, jak był jeszcze dzieckiem, z daleka, jakby nikt już nie mógł mu zaszkodzić. Kiedy Mark się wspinał, mówił, że tylko wtedy czuje się sobą i ma kontrolę nad swoim ciałem. W kwietniu dwa tysiące piętnastego, tuż przed opuszczeniem na stałe domu dziecka, po raz pierwszy przebywał na oddziale psychiatrycznym. Dwa dni. Miał panikę przed utratą kontroli. Bał się zamknięcia. Napompowano go środkami uspokajającymi. Druga próba została podjęta zaraz po tym, jak został wyrzucony z domu dziecka. Ale psychiatra powiedział, że przyjęcie do szpitala nie jest możliwe. Nie ma poważnego zagrożenia dla niego lub innych. Niezależna ekspertyza mówiła również o skrajnym pozbawieniu wolności, co niósł za sobą stacjonarny pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Fachowcy nie byli pewni, czy można było osiągnąć realną pomoc i postęp terapeutyczny. Ostatni pobyt Marka w szpitalu psychiatrycznym w lipcu dwa tysiące szesnastego zakończył się już po kilku godzinach. Również dlatego, że nie było poważnego zagrożenia, jak stwierdzili lekarze, ani dla niego, ani dla innych.
Od teraz siedemnastoletni Mark był bezdomny i żył na ulicy, a zajmować się nim mieli uliczni kuratorzy. Mark zaczął brać narkotyki, kraść jedzenie. Kradł w szpitalu, kilka ulic dalej albo w Rewie po drugiej stronie ulicy. Włamywał się do budynków. Wspinał się po dachach i przez okna do fabryki mody, gdzie kradł ubrania dla Lary. Na przykład ukradł dla niej torebkę. We wrześniu dwa tysiące szesnastego wydano wobec niego nakaz aresztowania za różne przestępstwa. Został tymczasowo aresztowany. Cierpiał z powodu przymusowego przebywania w zamkniętych pomieszczeniach. Z listu miasta na temat ostatnich sześciu miesięcy Marka wynika. Grudzień dwa tysiące szesnastego. Mark zostaje skazany na karę jednego roku i sześciu miesięcy pozbawienia wolności. Kara zostaje zawieszona pod następującymi warunkami. Musi on zadbać o miejsce na terapię. Musi przebywać w poradni pedagogicznej i utrzymywać kontakt ze służbą kuratorską. Grudzień dwa tysiące szesnasty i styczeń dwa tysiące siedemnasty. W tym czasie umówiono się na siedemnaście wizyt z Markiem na oddziale psychiatrycznym, z których jednak wszystkie zostały odwołane, ponieważ Marka nie można było znaleźć. Właśnie w tym czasie zgłoszono zaginięcie chłopaka. Koniec stycznia dwa tysiące siedemnastego. Krótko po ostatnim kontakcie z opiekunem odnowiony nakaz aresztowania za naruszenie warunków zawieszenia nie został wyegzekwowany, ponieważ nikt nie wiedział, gdzie Mark przebywa. Koniec kwietnia Mark zostaje znaleziony martwy. Wszyscy mówią, że nic nie dało się zrobić. Mark nie ufał ludziom. A jednak były momenty. Przyjaciółka jego matki widziała kiedyś Marka przemykającego się po ulicy. Mark, mój chłopcze, zawołała. Co robisz? Chodź tu.
Mark dał się jej nawet przytulić, nawet tak bardzo blisko. Kobieta pogłaskała go po plecach. Nie wyrywał się. A kiedy zapytała, czy tęskni za rodzicami, skinął głową. Za mamą? Tak. A za tatą też? Tak. Ale za mamą więcej, powiedział. Sąsiadka pamięta też spotkanie z Markiem na placu zabaw. Usiadł na ławce, zjadł jogurt palcami z kubeczka i po prostu rzucił go na ziemię, gdzie leżały już inne kubki. Sąsiadka podniosła opakowanie i wyrzuciła do kosza na śmierci. Mark zapytał jej wtedy, dlaczego to robisz? Sąsiadka mu odpowiedziała, gdybym ci powiedziała, żebyś ty to zrobił, i tak byś tego nie zrobił. Wtedy Mark spojrzał na nią. Było to spojrzenie zranionej duszy. Wstał bez słowa, wyrzucił pozostałe kubki do kosza na śmieci i znowu usiadł. Zapytała go wtedy, dlaczego żyje na ulicy. Mark powiedział, nie chcesz się tego dowiedzieć, działy się bardzo złe rzeczy. Pewnego razu, gdy sąsiadka stała przed dużym oknem w swojej kuchni i gotowała, Mark rzucał w okno małymi kamieniami. Robił to wielokrotnie, ale kiedy wychodziła na zewnątrz, Mark już dawno uciekł. Powtarzało się to kilka razy. Rodzaj kontaktu. Ona to dziś wie, mówi sąsiadka. Pomyliłam się. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na ponowną historię.